Impreza Święta Miasta, czyli Dni Nysy, zawsze doceniane były za obywatelskie podejście do konsultacji dotyczących muzycznych potrzeb tego miasta. To Nysanie w dużej mierze decydowali o tym, kto ma zostać gwiazdą kolejnych edycji tego wydarzenia. Jako pierwsi powiemy dziś Państwu o tym, kto, gdzie i za ile zagra na kolejnej, tym razem super edycji Dni Nysy. A my mamy wtorek, 17 dzień grudnia. Magdalena Zioło, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Kontrowersje wokół specjalnej strefy demograficznej.
Największa szansa, że w Opolu da się zrobić eksperyment, żeby udowodnić niedowiarkom w Warszawie, że jak się odblokuje pewne rzeczy, to wtedy będzie lepiej, a nie gorzej.
Likwidacja wszystkich piłkarskich podokręgów na Opolszczyźnie.
Jest uchwała Zarządu Opolskiego Związku Piłki Nożnej o likwidacji wszystkich podokręgów w województwie opolskim.
Dni Nysy to jeden z największych festiwali muzycznych w tym mieście. Mamy dla Państwa trzy doskonałe wiadomości związane z tym właśnie wydarzeniem. Po latach wielkiej machiny organizacyjnej Nyskiego Domu Kultury, który swoją energię skupiał na Stadionie Miejskim, święto miasta, na które przyjeżdżały tysiące ludzi z różnych zakątków Polski, bardzo zmieniły swój charakter. Organizację odebrano Domowi Kultury i Wielkie Dni Nysy zdegradowano na mały festyn miejski. Formuła trafiła, ale nie do mieszkańców, tylko kulą w płot, bo nawet uczestnicy nie pamiętali okoliczności.
Dzień Warszawy.
W urzędzie tłumaczono wówczas, że Dni Nysy zmieniają swój charakter, aby dostosować się do obecnych czasów. Czy chodziło zatem, by było biedniej i szarzej?
Chodziło o to, aby ożywić centrum miasta.
To na szczęście przeszłość, bo przecież wiadomość miała być dobra. I jest, bo co najmniej trzy czynniki decydują o jej charakterze. Pierwszy to taki, że organizacja wraca do Nyskiego Domu Kultury, a co za tym idzie, ożyje znowu stara, sprawdzona miejscówka. Święto miasta wraca bowiem na Stadion Miejski i to ku Państwa uciesze, bo od zawsze wskazywaliście to właśnie miejsce.
Z pewnością na stadionie. Były lepsze atrakcje, więcej rzeczy, Ludzie przyjeżdżali w sumie z innych też miast, bo w sumie teraz w rynku to nie ma po co, mała scena.
Oj, stadion, zdecydowanie stadion. Dlatego, że nie ma takiego zamętu, jak tutaj na rynku się dzieje. Ci okoliczni mieszkańcy, wszyscy, którzy tu mieszkają, no dość duży problem mają jednak z tymi lekko drynkującymi, no tak to nazwę, nie?
Zamieszanie, hałas.
Lepiej było na stadionie.
Na rynku? Lepiej na stadionie?
Zdecydowanie. Na rynku jakieś nieporozumienie.
No, moim zdaniem chyba na stadionie.
Na stadionie.
Na stadionie.
Stadionie. Na stadionie, tak.
Stadion.
Bardziej mi się na stadionie podobało, była jakby większa przestrzeń, ludzie chyba się też bardziej bawili i tak można było, zorganizowali się może bardziej tak.
Wracamy do koncepcji starej, właściwie nieco zmienionej koncepcji, która pojawiła się 2 lata temu. Impreza będzie wyglądała tak jak w latach niegdyś, w latach poprzednich na stadionie. Ja też myślę, że fakt, iż Nyski Dom Kultury przez te lata organizacji, jak też w przyszłym roku pozyska dodatkowe środki, bardzo duże środki od gastronoma i Wesołego Miasteczka, od tak zwanego zabawkarza. Środki te zasilą budżet i dzięki tym pieniądzom można będzie zapewnić mieszkańcom, uczestnikom imprezy udział prawdziwych gwiazd, zespołów drogich, kosztownych, czego nie można było zrobić przy organizacji takiej imprezy w rynku.
Pozostając w konwencji trzech dobrych wiadomości, mamy kolejną – przyszłoroczne gwiazdy.
My byśmy chcieli zaproponować zespół Afromental w piątek, zespół Weekend w sobotę oraz zespół, którego kiedyś mieszkańcy się bardzo domagali, zespół Jam w niedzielę. Na pewno będzie program dla rodziców z małymi dziećmi, czy dla tych najmłodszych przeznaczony. Na pewno będzie dodatkowy program dla osób starszych, dla seniorów.
Trzecia z dobrych wiadomości jest już absolutnym rarytasem, nie tylko dotyczącym sfery duchowej, ale przede wszystkim tej materialnej, która często była powodem rezygnacji z uczestnictwa w święcie miasta Nysa.
Koszt takiego udziału w imprezach, w obchodach Dnia Miasta dla rodzin był jednak dość wysoki. Następuje zubożenie regularne społeczeństwa, więc wychodząc naprzeciwko oczekiwaniom mieszkańców, ta impreza będzie bezpłatna, otwarta dla wszystkich, więc już możemy w dniu dzisiejszym zaprosić.
I kiedy takie gwiazdy w takim miejscu i to całkowicie bezpłatnie, nie straszny nam już powinien być deszcz, ani gradobicie, wichura i burza. Spotykamy się w maju, a obecność jest obowiązkowa.
Chciałabym już zaprosić w dniu dzisiejszym w imieniu Nyskiego Domu Kultury wszystkich mieszkańców naszego miasta, gości, turystów na fantastyczne obchody Dni Nysy 2014.
Opolska umowa o pracę ma być połączeniem umowy zlecenia z etatem i, jak sama nazwa wskazuje, wejść w życie wyłącznie na Opolszczyźnie. Centrum Adama Smitha przedstawiło 6 spośród 26 narzędzi, które mają zapobiec wyludnianiu naszego województwa, w którym sytuacja demograficzna, tu cytat za profesorem Robertem Gwiazdowskim, gorsza już być nie może. Niestety pojawiają się polityczne zgrzyty, bo o wszystkich narzędziach jeszcze nikt nie słyszał, a pozostałe pomysły przedstawione przez Centrum imienia Smitha to takie, które już wcześniej zrodziły się w regionie, albo ich realizacja jest ogromnie trudna. Dlaczego przedmiotem badań stała się Opolszczyzna? Wszakże słabych i biednych regionów w Polsce nie brakuje.
Opole jest malutkim województwem, które najmniej waży w budżecie pana ministra Szczurka. W związku z powyższym największa szansa, że w Opolu da się zrobić eksperyment, żeby udowodnić niedowiarkom w Warszawie, że jak się odblokuje pewne rzeczy, to wtedy będzie lepiej, a nie gorzej.
Opolskie jest najmniejszym województwem w Polsce, jednocześnie jest województwem o najgorszych wskaźnikach demograficznych, ma jeden z najniższych współczynników dzietności i najwyższy wskaźnik migracji ludności.
Gorzej już być nie może, tak? Więc albo Opole zaraz zniknie z mapy Polski, albo zrobi się coś.
Oznacza to, że najlepiej spełnia kryteria miejsca, w którym można przeprowadzić pilotażowe projekty do dalszego rozpowszechniania na obszarze całej Polski. W latach 2002-2011 liczba ludności Opolszczyzny zmniejszyła się o prawie 5%. Prognozy GUS nie pozostawiają złudzeń, jedynie przemyślany i kompleksowy program polityki demograficznej jest w stanie zatrzymać i odwrócić pogłębiające się niekorzystne trendy i to właśnie dlatego władze województwa postanowiły rozprawić się z problemem, tworząc specjalny program, do którego zaangażowali Centrum imienia Adama Smitha, znany Instytut Naukowo-Badawczy.
Przygotowaliśmy po takich badaniach, o których mówiłem Państwu na poprzedniej konferencji, 26 narzędzi, które proponujemy zaimplementować w Opolu.
Przedstawiciele centrum zaprezentowali 6 z 26 narzędzi,
Wszystkie one są już przygotowane i opracowane. 6 przedstawiamy dlatego, że jest ograniczony czas.
a wśród nich m.in. stworzenie opolskiej umowy o pracę, która łączyłaby klasyczną umowę kodeksową z tak zwaną śmieciówką, czyli formalnie tą o dzieło lub zlecenie. Pierwsze kontrowersje wśród dziennikarzy, zwłaszcza płci pięknej, wzbudził żart profesora Roberta Gwiazdowskiego, prezydenta Centrum Smitha, który przekonywał, że umowy o pracę szkodzą kobietom, bowiem 10 razy więcej zatrudnionych na umowę o pracę kobiet zmaga się z patologiami ciąży, gdyż przebywa na zwolnieniach lekarskich.
Mogę Państwu zdradzić tajemnicę, Paniom zwłaszcza, tak, że umowa o pracę bardzo źle wpływa na Wasze zdrowie.
Dlatego, że no, statystycznie rzecz biorąc, to oczywiście z humorem mówię, tak? Statystycznie ilość patologii ciąż w przypadku kobiet zatrudnionych na umowę o pracę jest dziesięciokrotnie większa niż w przypadku patologii ciąż w przypadku kobiet zatrudnionych na umowę zlecenia, tak zwaną śmieciową. Tak? To jest jedno...
Winna jest umowa temu, że jest patologia ciąży, tak?
Dokładnie. <laughs> Dokładnie.
A zatem żart za żart, czy żeby zwiększyć dzietność należy ponownie wprowadzić stan wojenny?
W stanie wojennym wyłączali prąd, była godzina policyjna, nie mogliśmy po 10 wychodzić z chałupy, no i zrobiliśmy was. I teraz pytanie, dlaczego wy nie robicie dzieci?
Centrum imienia Adama Smitha proponuje także wprowadzenie przyjaznych urzędów oraz zachęcenie seniorów do powrotu na Opolszczyznę, a także postuluje, aby mikroprzedsiębiorcy odprowadzali składki do ZUS dopiero po uzyskaniu przychodów, czyli tak jak to robią m.in. Brytyjczycy. Wprowadzenie rozwiązania wymagałoby jednak zmian legislacyjnych. Andrzej Buła, marszałek województwa, pomimo ataków ze strony sejmikowej opozycji z SLD, która żąda zerwania umowy z centrum, broni pomysłów eksperckich i ich zaangażowania.
Proszę zobaczyć, na sali jest ponad 120 osób. Są wszyscy samorządowcy. Mamy partnerów już dzisiaj 72, tak, bo 59 podpisaliśmy, dzisiaj kolejnych 13, więc to nie ma prawa nie wyjść. To zbyt dużo, dużo obowiązków i zobowiązań na siebie nałożyliśmy, żeby to nie wyszło.
I trudno sobie wyobrazić to opolskie Eldorado, ale jedno jest pewne, wielu już chce w nim zamieszkać, jako że kolejne gminy przyłączają się do niniejszego projektu. Wszystko dopięte ma być w przeciągu najbliższego pół roku. Nysa przez wieki słynęła z handlu. Z biskupiego miasta rozchodziły się szlaki handlowe do najdalszych zakątków świata, a z tychże sprowadzano pożądane towary.
Obecnie sytuacja przedstawia się zgoła odmiennie, głównie przez brak nowoczesnego handlu w centrum. To Nysanie szturmują galerie handlowe oraz markety w takich miastach jak Kłodzko, Opole czy Wrocław. Od kilku dobrych lat trwają przepychanki odnośnie placu po byłej zajezdni MZK, na której już kilku przedsiębiorców chciało postawić galerię handlową. A jak będzie wyglądał handel w Nysie w najbliższym czasie?
Ja jestem na tak dla dekady. Mamy Park Wendo, który powstał, został otwarty niedawno, to jeszcze dopiero to miesiąc zaledwie jak funkcjonuje. Za chwileczkę będzie się zmieniała struktura handlu w mieście. Za chwilę będziemy mieli otwarty Dwór Biskupi.
Jednak aby ruszyła inwestycja przy ulicy Kolejowej, potrzeba zgody większości Rady Miejskiej. Aktualnie natomiast trwają prace adaptacyjne w zabytkowym dworze biskupim, który wkrótce ma zmienić się w śródmiejską galerię handlową z prawdziwego zdarzenia. To może być prawdziwy impuls, który ściągnie klientów ponownie do centrum. Ulica Celna należała niegdyś do jednej z najważniejszych ulic handlowych. Ciężko było tu wynająć lokal. W ostatnim czasie, kiedy otworzył się park handlowy Wendo, sytuacja diametralnie się zmieniła, ponieważ nastąpił gwałtowny odpływ kupujących ze Śródmieścia, a coraz częściej na ulicy Celnej, Rynku czy Wrocławskiej można spotkać takie oto informacje. Obecnie na rynku można zaobserwować lekkie ożywienie spowodowane świątecznymi zakupami, lecz jak przyznają przedsiębiorcy z ulicy Celnej, po otwarciu parku handlowego ich obroty spadły nawet o 50%. Część z nich żałuje, że galeria handlowa nie powstała w centrum, ponieważ ludzie przyjeżdżaliby do nich, a nie na ulicę Piłsudskiego, która w ostatnim czasie zmieniła się w prawdziwe handlowe Eldorado, zarówno dla kupujących, jak i sprzedających.
Przed nami jeszcze informacje w skrócie. Rozpoczął się być może ostatni rozdział trwającej od wielu lat historii dotyczącej elektrowni Opole, a wszystko po deklaracji zarządu spółki PGE, Polska Grupa Energetyczna, że budowa nowych bloków rozpocznie się 1 lutego 2014 roku.
Czekamy cierpliwie, 15 grudnia ma nastąpić przekazanie placu budowy. Myślę, że tak się stanie. I też z tym są związane ogromna ilość inwestycji drogowych wokół tego, tak? Ale to też jest szansa na to, jak ten potencjał wykorzystać.
Przypomnijmy, to kluczowa dla Opolszczyzny inwestycja warta około 12 miliardów złotych. Ale gra toczy się o dużo większą stawkę, bo resort gospodarki ostrzega, że w latach 2016-2017 grozi nam niedobór mocy. Może to powodować ograniczenia w poborze mocy lub nawet wyłączenia odbiorców. Budowa nowych bloków elektrowni Opole od początku wzbudza sprzeciw organizacji ekologicznych, które uważają energetykę opartą na węglu za zagrożenie dla środowiska, bo emituje do atmosfery najwięcej dwutlenku węgla. Mimo prawnej batalii ekologom nie udało się zablokować w sądzie opolskiej inwestycji. W parku miejskim w okolicach Fortu Wodnego w Nysie pojawiły się bobry. Te duże gryzonie ścięły tam już ponad 30 drzew, które znajdowały się przy brzegach kanałów oraz na wysepce. Wiele drzew jest również uszkodzonych. W chwili obecnej Urząd Miejski w Nysie zabezpieczył siatką kilkadziesiąt z nich. Jest to jedyny sposób, aby ochronić nadgryzione sztuki przed zwierzętami. Bobry pojawiły się w tym miejscu po rozpoczęciu prac budowlanych związanych z remontem koryta Nysy Kłodzkiej. Jeśli gryzonie same nie przeniosą się z tego terenu, konieczne będzie ich odłowienie i przetransportowanie w inne, spokojniejsze miejsce. Nie jest to jednak proste, ponieważ bobry żerują w nocy i bardzo ciężko je schwytać. Nie wiadomo również, ile sztuk gryzoni zasiedliło ten teren. Decyzję o ich odłowieniu musi podjąć Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska. Stal Nysa utrzymuje złą passę. Pomimo zaciętej walki nie udało się zwyciężyć ze Ślepskiem Suwałki i nyscy siatkarze wrócili do domu bez punktów. W dwóch pierwszych setach stalowcom zabrakło trochę szczęścia i przegrali 25-27 oraz 26-28. Trzecią partię spotkania udało im się rozstrzygnąć na swoją korzyść, jednak w czwartym secie gospodarze nie pozwolili odebrać sobie zwycięstwa za 3 punkty i wygrali ostatnią odsłonę meczu z wysoką przewagą 25-18. Nyscy siatkarze plasują się obecnie na 8. miejscu w tabeli tegorocznych rozgrywek. Kolejne spotkanie Stali odbędzie się w środę 18 grudnia w Nyskim Kotle, a przeciwnikiem stalowców będzie zespół Kęczanin Kęty, z którym w tym sezonie Stal wygrała 3-0. Gwiazdka dla wszystkich to nazwa imprezy integracyjnej organizowanej przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Nysie dla osób niepełnosprawnych. Tegoroczna edycja była już 19. odsłoną tego wydarzenia. Celem Gwiazdki dla wszystkich jest propagowanie i zapoznanie środowiska lokalnego z działalnością artystyczną osób niepełnosprawnych, ukazanie szerszej publiczności ich możliwości i talentów. Integracja ze środowiskiem stanowi bardzo ważny aspekt w rehabilitacji osób niepełnosprawnych. Tegoroczną gwiazdkę otworzyli dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie Irena Kłakowicz i ksiądz dyrektor Caritas rejonu Nysa Eugeniusz Magierowski.
Jak długo pracuję w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie, tak długo organizujemy tą gwiazdkę dla wszystkich. Bardzo chętnie. Co roku mamy coraz więcej chętnych do występujących, my już ograniczamy w czasie. Jest to wspaniała impreza, dlatego że osoby niepełnosprawne chcą się pokazywać. Potrafią bardzo dużo. Będą tańczyć, będą śpiewać, co tylko jest możliwe, będzie przedstawienie. Także naprawdę impreza jest udana.
Występy artystyczne rozpoczął Edmund Bożemski, który poprzez wiersze wprowadził zgromadzonych w Nyskim Domu Kultury w świąteczny nastrój.
Jak choinkowe lampki świecą nasze wspomnienia. Moje myśli wciąż chodzą twoimi ścieżkami. Krzesło, na którym siedziałeś, stoi puste. Lampy świecą za oknem, krokami tętnią ulice.
Na scenie pojawili się również m.in. Przedszkole integracyjne nr 5 z Nysy, Stokrotki z Nyskiego Domu Kultury oraz Środowiskowy Dom Samopomocy z Nysy.
Witaj, święty Mikołaju, prośbę wielką Baby, choineczkę z lasu zabrać byśmy chciały.
We wrześniu spotykamy się, ustalamy scenariusz, przedstawiają nam ten scenariusz, żeby się coś nie pokrywało, więc my ustalamy co. Jak już wiedzą, co będą, to się przygotowują. Czyli od września, październik, listopad, grudzień i już są przygotowani.
Wszystkie występujące osoby otrzymały świąteczne upominki.
W podzięce za to, że oni się prezentują na scenie, to my wręczamy im te nagrody. To są najczęściej słodycze, są to jakieś, na przykład dużo aniołków dzisiaj rozdajemy, bo to jest taki miesiąc grudzień. Oni się cieszą z tego, nawet z drobnej jakiejś takiego upominka są zadowoleni, że występują nie za darmo, a coś otrzymują.
Tegoroczna gwiazdka była już 19. edycją tej imprezy. 11 grudnia w Bastionie Świętej Jadwigi odbyło się kolejne posiedzenie Powiatowej Rady Turystyki w Nysie. Uczestnicy spotkania podsumowali mijający rok 2013, a także przedyskutowali plany na rok następny. Podczas spotkania Powiatowej Rady Turystyki naczelnik Wydziału Promocji Sportu i Turystyki Starostwa Powiatowego w Nysie Anatol Bukała przedstawił wnioski, które wpłynęły do nich o współorganizację imprez turystycznych w 2014 roku. Na wstępnej liście znalazło się 17 wniosków z różnych organizacji, stowarzyszeń i klubów turystycznych na łączną kwotę około 23,5 tysiąca złotych.
Także widzicie Państwo, jakie imprezy są proponowane do współorganizacji przez Starostwo Powiatowe w Nysie. Ja tylko jeszcze dopowiem, że zgodnie z procedurą ta lista zostanie przedstawiona już w styczniu po zatwierdzeniu budżetu. W tym roku realizowaliśmy takie projekty jak Szlak Czarownic etap drugi i tutaj od razu powiem, że będzie on kontynuowany w przyszłym roku. W przyszłym roku również zgodnie z wnioskami m.in. Powiatowej Rady Turystyki złożyliśmy projekt na udział powiatu nyskiego w targach turystycznych.
Kolejnym punktem spotkania było przedstawienie wszystkich działań, jakie Starostwo Powiatowe w Nysie podejmowało w roku 2013 w zakresie promocji turystyki.
Tutaj jednym z celów Powiatowej Rady Turystyki jest też analiza strategii rozwoju turystyki w powiecie nyskim i jakby wypracowywanie pomysłów, planów działań właśnie w tym zakresie.
Podczas spotkania wybrano również nowego sekretarza Rady Turystyki, którym została pani Diana Popczyk. Tańce, śpiewy, domowe wypieki i własnoręcznie wykonane ozdoby świąteczne to tylko niektóre elementy szóstego już kiermaszu bożonarodzeniowego zorganizowanego przez Stowarzyszenie Przyjaciół Dzieci Niepełnosprawnych Janek w Nysie. Przy ulicy Grodkowskiej w Nysie odbyła się kolejna edycja jarmarku bożonarodzeniowego zorganizowanego na rzecz Stowarzyszenia Przyjaciół Dzieci Niepełnosprawnych Janek. Licznie przybyli goście mogli zaopatrzyć się m.in. w ręcznie wykonane ozdoby świąteczne.
Są to rzeczy robione oczywiście własnoręcznie przez nasze dzieci, przez terapeutów, nauczycieli. No myślę, że są to rzeczy niekonwencjonalne, takie nietuzinkowe, nie takie do kupienia w poprzedni dzień w sklepie, ale Rzeczy, które też są zrobione z sercem.
Jednak aby te wszystkie cuda mogły powstać wcześniej, trzeba rozpocząć przygotowania i zabezpieczyć odpowiednie materiały.
W listopadzie zbieramy szyszki z dziećmi, różne materiały i później zabieramy się do ciężkiej pracy. Lepimy, kleimy, wyszywamy, przyklejamy. Na koniec rodzice i nauczyciele ze stowarzyszenia pieką ciasta.
Młodzież chętnie uczestniczyła w zajęciach, na których wykonywano ozdoby, ponieważ zarobione pieniądze trafiają później do nich m.in. na przybory plastyczne.
Te pieniądze, które zbierzemy z tych kiermaszy, czy akurat pójdą na nasze cele, czy na jakieś inne, jakiekolwiek tam rzeczy, potrzeby, materiały pójdą do naszych klasowych składek.
Nie mogło także obyć się bez tańców. Koreańska piosenka Gangnam Style jako pierwsza w historii przekroczyła miliard wyświetleń na portalu YouTube. Własną choreografię zaprezentowały stokrotki Maxi z Nyskiego Domu Kultury. Czy łatwo przygotować się do takich przedstawień? Wbrew pozorom na przygotowanie do występu trzeba poświęcić sporo czasu.
Pani Jola Sajek-Stadnik wymyśla jakieś ruchy, pokazuje nam, a my później się tego uczymy, zapamiętujemy i później tańczymy właśnie to na scenie.
Rehabilitacja może przynieść cuda, lecz aby była skuteczna, trzeba ją prowadzić regularnie, co wiąże się również z dużymi kosztami.
Już od 2 lat stowarzyszenie prowadzi hipoterapię na terenie szkoły, także dzieci mogą również mieć terapie nie tylko takie, które są w zasięgu szkoły, ale terapie, które są kosztowne, a nie stać najnormalniej rodziców.
Wielu wychowanków nigdy nie będzie mogło samodzielnie funkcjonować, ale część z nich przy odpowiedniej pomocy będzie w stanie prowadzić w miarę samodzielne życie, niezależnie od osób trzecich. 14 grudnia na zamku w Otmuchowie podtrzymano kilkunastoletnią tradycję dzielenia się opłatkiem przez przedstawicieli środowiska piłkarskiego naszego powiatu. W spotkaniu opłatkowym uczestniczyło ponad 100 działaczy sportowych, trenerów i sędziów piłkarskich oraz starosta, burmistrzowie i wójtowie wszystkich miast i gmin powiatu nyskiego, a także wicemarszałek Opolszczyzny Antoni Konopka oraz prezes Opolskiego Związku Piłki Nożnej Marek Procyszyn. Uroczystość rozpoczęła się udekorowaniem medalem za zasługi dla województwa opolskiego Piotra Janczara, prezesa Nyskiego Podokręgu Związku Piłki Nożnej. Złotymi, srebrnymi i brązowymi odznakami OZPN i LZS wyróżniono 39 osób, zaś okolicznościowe statuetki wręczono kilkunastu samorządowcom, działaczom piłkarskim i sponsorom od lat wspomagającym lokalne kluby piłkarskie oraz liczne turnieje młodzieżowe.
Bez nich oraz bez pomocy ze strony gmin nie moglibyśmy marzyć o dobrych wynikach sportowych.
Życzylibyśmy sobie, żeby był większy dostęp i lepsza baza treningowa, to ta młodzież jeszcze bardziej by się garnęła, bo kluby piłkarskie są tak trochę zostawione na boku, bo wszystkie sporty, które się odbywają w hali, w halach, no to gminy łożą na to, szkoły i jest to łatwiejsze. Natomiast w takim klubie jak u nas my sobie musimy sami poradzić z dwoma boiskami, które trzeba pielęgnować, kosić, no doprowadzać do stanu, żeby te dzieci miały na czym trenować. 90% środków ułożonych na klub sportowy Polonia Nysa są to środki gminne. Sponsoring w takim mieście jak Nysa jest praktycznie niemożliwy z tego względu, że nie ma dużych zakładów pracy, są tylko nieduże zakłady, które pomagają, ale są to kwoty nieadekwatne do potrzeby.
A jest komu trenować, bo mimo niżu demograficznego dzięki turniejowi Euro 2012 oraz piłkarskim sukcesom choćby Roberta Lewandowskiego coraz więcej dzieci garnie się do uprawiania futbolu.
Jest duży trend rodziców i parcie na szkolenie. W tej chwili po prostu w klubie nie dajemy sobie rady z napływem dzieci do klubu.
Tak wiadomo, że bez pieniędzy nic się nie da zrobić, a tych no, jest coraz mniej, coraz trudniej jest o sponsorów. Większość działaczy dokłada swój czas i swoje pieniądze po to, żeby ten sport, piłka nożna jeszcze na tych, szczególnie wsiach, funkcjonował. Chciałem życzyć dużo zdrowia przede wszystkim, radości z tego, co się robi, wytrwałości przede wszystkim, no i żeby ten sport od dołu, bo wiadomo, że on się musi tworzyć, się rozrastał i myślę, że w końcu doczekamy się reprezentantów Polski na miarę właśnie Lewandowskiego.
Miłym akcentem uroczystości był koncert kolęd w wykonaniu zespołu Pieśni i Tańca Otmuchów oraz otmuchowskiego chóru Talis Cantus. Część biesiadną spotkania rozpoczęła krótka homilia i poświęcenie opłatków przez księdza Tomasza Szcześniewskiego, ale to nie homilia i życzenia stały się najważniejszym aspektem spotkania. Radosny nastrój popsuła krążąca wśród zebranych pogłoska o przyszłorocznych planach likwidacji na Opolszczyźnie wszystkich piłkarskich podokręgów, w tym działający od ponad 50 lat podokręg w Nysie.
Jest uchwała Zarządu Opolskiego Związku Piłki Nożnej o likwidacji wszystkich podokręgów w województwie opolskim. Odbyłem spotkanie z prezesem Procyszynem w tym tygodniu i w Nysie ma być biuro, które będzie obsługiwało kluby. Takie decyzje zostaną wypracowane, żeby klubom nie utrudniać, żeby można było normalnie funkcjonować.
Pomimo tych wieści prezes Janczar nie traci optymizmu.
Żebyśmy w przyszłym roku mogli się w takim gronie spotkać. Przede wszystkim to jest pierwsze życzenie. Drugie życzenie, żeby nasze kluby jak najlepiej grały, dzieci się bawiły piłką i żeby wszyscy byli zadowoleni z tego, co robią. A te drużyny, które grają w tych ligach wyższych, żeby mogły rozwijać swoje umiejętności sportowe.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Na następne wydanie wiadomości zapraszam w najbliższy piątek, 20 grudnia. Proszę jednak pamiętać, że już jutro kolejny, trzeci odcinek z cyklu Polska i Czechy razem w Europie, tym razem dotyczący hoteli na pograniczu. Do zobaczenia.